Dziś w ramach gawęd historycznych o budynku szkolnym na ulicy Rojnej trzydzieści trzy, najczęściej w sumie historycznie patrząc kojarzonym ze szkołą podstawową numer dwadzieścia osiem i słusznie, bo ten budynek powstał właśnie dla tej szkoły podstawowej numer dwadzieścia osiem. Ta szkoła wprowadziła się tu w połowie lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Szkoła ma zresztą, miała, bo ona nie istnieje tak naprawdę, jeśli chodzi o ten numer i tę placówkę, bardzo długą tradycję, bo ona była jedną z tych szkół powołanych na początku przez władze Łodzi, gdy upowszechniano tu taką publiczną, bezpłatną edukację, czyli w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Ta szkoła funkcjonowała przed wojną i we wczesnych latach powojennych na ulicy Franciszkańskiej siedemdziesiąt sześć. Ten budynek się zachował. Obecnie jest tam akademik Akademii Sztuk Pięknych. Taka kamienica, można powiedzieć, jak zresztą większość szkół wtedy tak się mieściła. Praktycznie wszystkie te nowe budynki szkolne, ta, ta akcja powstawania to już jest początek od dwudziestolecia międzywojennego one zaczęły powstawać. A to jest to, tak jak mówiłem, szkoła zbudowana w latach siedemdziesiątych. Jak większość szkół na Teofilowie zresztą, to są przeniesione placówki ze starych bałd, gdzieś z kamienic. Praktycznie tu wszystkie sąsiednie szkoły mają taką, taką historię, że one właśnie gdzieś ze starych bałd, z kamienic zostały tu przeniesione. I ta szkoła numer dwadzieścia osiem, której wielu absolwentów tu zresztą jest jeszcze w okolicy, działała do powstania gimnazjum. W tym budynku zrobiono gimnazjum od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego w tym budynku działało gimnazjum numer siedem. Też pewnie jest sporo absolwentów na Teofilowie. No, niestety w efekcie tej całej deformy edukacji i tego, co się stało, gimnazję trzeba było zlikwidować, ale tu w przeciwieństwie na przykład do budynku obecnej szkoły osiemdziesiąt cztery, szkoły podstawowej, nie odtworzono jako tej placówki numer dwadzieścia osiem, tylko włączono ją w struktury szkoły podstawowej numer siedemdziesiąt jeden. To wynikało z przeładowania szkoły numer siedemdziesiąt jeden. Zresztą te, takie praktyki jest, miały miejsce w większej liczbie miejsc w Łodzi, nawet na Teofilowie ze szkołą sto osiemdziesiąt trzy i też dawnym budynkiem gimna-, gimnazjalnym przy Klaretyńskiej, ale tu właśnie stworzono oddziały początkowe szkoły numer siedemdziesiąt jeden, czyli te najniższe klasy szkoły podstawowej siedemdziesiąt jeden działają w tym budynku, który wielu kojarzy się ze szkołą podstawową numer dwadzieścia osiem.